Witam bardzo serdecznie wszystkich subskrybentów, jak i nowo przybyłych widzów na kanale Military Hiking. Dziś odwiedzamy kolejny obiekt na linii MRU. Obiekt, obok którego wiele razy przejeżdżaliśmy obojętnie, ale przyszedł czas na niego i mamy ogromny zaszczyt Wam go pokazać. O jakim obiekcie mowa, to już zaraz się dowiecie, a tymczasem usiądźcie wygodnie i zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, i zaczynamy.
Wracamy dziś na odcinek południowy MRU, a dokładnie przyjrzymy się dziś bliżej Panzerwerkowi 677, który jest obiektem jednokondygnacyjnym o odporności B1, co mówi nam, że jego ściany mają grubość 1 metra. Jest identyczny jak Panzerwerk 594. Wybudowany został w 1938 roku, jest zachowany w całości oprócz kopuły. Stan zachowania szacuje się na niemalże 97%.
Panzerwerk 677 to idealny przykład konstrukcji określanej w katalogu obiektów jako Ersatz B1 Kleinstwerk. Zadanie, które stało przed załogą rzeczonego schronu, było delikatnie mówiąc karkołomne. Obiekt wypełniał lukę w obronie pomiędzy Panzerwerkiem 671 a Panzerwerkiem 691, której szerokość wynosiła prawie 4 km. Jego budowa była skutkiem decyzji podjętej w 1937 roku o wstrzymaniu prac na Festungsfront im Oderwalder Bogen. Była to ciekawa konstrukcja, której kontrowersyjny kształt wymuszony był przez niewielki budżet.
Kopuła 35P8 nie miała na Festung Front i Unterwartebogen szczęścia. Mimo zastosowania jej w kilku konstrukcjach, w żadnej praktycznie nie przetrwała. Najlepiej zachowanym egzemplarzem na MRU jest właśnie ten z Panzerwerku 677, na którym się znajdujemy. Został przez saperów potraktowany dosyć delikatnie. Stal pozyskano, tnąc kopułę palnikami równo z płaszczyzną betonu. Dzięki temu duża część pancerza zachowała się, w tym kęs zawierający 2 z 6 otworów strzelniczych oraz otwory na optykę. Było to możliwe dzięki modernizacji w 1944 roku, kiedy od przedpola otoczono kopułę betonowym kołnierzem, co zmieniło obiekt w schron ognia bocznego. U podstawy pancerza można zaobserwować elementy jego montażu. Kopuła 35P8 była odchudzoną wersją kopuły 20P7. Lepiej zachowane egzemplarze można obejrzeć w niniejszym na Galindestellung lub Giżyckim rejonie umocnionym. Przyjrzymy się teraz bliżej tej kopule, bardziej tak zeksplorujemy to miejsce, ale chciałbym Wam pokazać piękno tej natury dookoła. Obiekt jest położony na środku łąki i widok tej kopuły niegdyś, która jeszcze nie była niewycięta. Zobaczcie, że miała pole tutaj ostrzału na te przedpole, tutaj te łąki. Pięknie to teraz wygląda. Obiekt jest bardzo malowniczy i bardzo ciekawy, jeżeli chodzi o tą kopułę. Ona z jednej strony jest otoczona takim betonowym kołnierzem, który ją chronił. I co ciekawe, że sama kopuła kiedyś, niegdyś, jako sam projekt, miała możliwość ostrzału obrony dookoła. Definitywnie ostały się dwa otwory strzelnicze, które w tym zastosowaniu tego pancerwerku nie miały w ogóle możliwości strzału, są zabetonowane, a cztery pozostałe zostały już wycięte. Za chwilę Wam to pokażemy dokładnie. Zobaczcie, że te dwa luki nigdy nie zostały wykorzystane, jeżeli chodzi o ten pancerwerk. Po prostu są zabetonowane kołnierzem, a dodatkowo tutaj ostał się bardzo ładna sygnatura producenta Krupp i rok produkcji 1936. Bardzo ładnie, bardzo mocno widoczna sygnatura, która Jest tutaj fajnym dopełnieniem. Ersatz Kleinstwerk był konstrukcją, której bliżej było do definicji sztandu niż do werka. Z pewnością nie było to dzieło samowystarczalne, a zdolne do walki okrężnej jedynie teoretycznie. Cały schron ograniczał się do kilku pomieszczeń. Do obiektu można było dostać się przez dwa wejścia. Prowadziły one do bloku wejściowego, w którym nie uświadczymy dołów pułapek. Blok pełnił również rolę śluzy gazoszczelnej. Z bloku wejściowego mogliśmy dostać się do największej izby. Była to dość przestronna izba załogi. W jej ścianach przetrwały dwie tarcze, tak zwane skrzynki, w tym jedna w całkiem dobrym stanie. Przestronność była jedynie pozorna. Znajdowały się tu prycze dla załogi oraz drużyny wypadowej, łącznie 24 sztuki. Z bloku wejściowego natomiast możemy przejść do dwóch pomieszczeń. Po pierwsze, wartowni, w której znajdowało się stanowisko obrony wewnętrznej, skrzynka się ostała w tym pomieszczeniu, oraz zewnętrzna strzelnica karabinowa z płytą stalową 403 P9. Dziś pozostała po niej jedynie wnęka. Drugie pomieszczenie to śluza gazoszczelna prowadząca do szybu i stanowiska bojowego w kopule 35 P8. Obiekt bywa dość często zalewany wodą, wówczas przybywa do wysokości kilkunastu centymetrów. Jakiś czas temu ten oto Panzerwerk 677 został zaopiekowany przez lokalne władze lub jakąś grupę sympatyków. Co miało swoje plusy i minusy. Do plusów na pewno można zaliczyć wysprzątanie obiektu, ale niestety renowacja obiektu poszła o wiele dalej. Całość została pomalowana zieloną farbą, można ją nazwać ahistoryczną, nieodpowiednią, a poza tym w środku zostały zamalowane wszystkie napisy eksploatacyjne. I jest to wielka szkoda, choć może ich w tym obiekcie nigdy nie było, tego nie wiem. Jeżeli macie taką informację, taką wiedzę, napiszcie w komentarzach. Moi drodzy, zaczynamy eksplorację tego oto obiektu Panzerwerku 677. Jest to mały obiekt, ale uważam, że warto do niego zajrzeć i zobaczyć go razem. Wybieramy jedno z dwóch wejść. Tak jak wcześniej już mówiłem, tutaj nie ma tak zwanych typowych dołów pułapek. Jest to bardziej podobne do obiektów na linii Oderstellung. Na wstępie widzimy tutaj porcelanę znalezioną przez kogoś i prawdopodobnie jest to porcelana drugowojenna, choć sygnatur nie ma. Ok, zapraszam do środka. Obiekt posiadał dwa wejścia, bardzo podobnie jak na Oderstellung linii Odry. I zaglądamy do izby głównej. Tutaj mamy otwarte wyjście ewakuacyjne. Obiekt jest mały, ale dosyć ciekawy, trochę widać okradziony z pewnych elementów. Niestety coś się w nim na pewno paliło, albo ktoś w nim coś palił, bo ściany są okopcone. Mamy izbę obrony wejścia. Praktycznie całkowicie pozbawiony wszystkich elementów metalowych. Tu jeszcze pozostałości fundamentu.
Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą wędrówkę na południowym, przepięknym, malowniczym odcinku MRU. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, to naprawdę daje nam siły do tworzenia kolejnych dla Was materiałów. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, cześć!